Rabki tempo, rabki tempo. Klik, klik, wszędzie te ekrany. Ludzie wciągnięci, jakby byli otoczeni. Mózg przyklejony, oczy nigdy nie odpoczywają. Palce biegają, klikają, nie przestają. Klik, klik, wszędzie te ekrany. Ludzie wciągnięci, jakby byli otoczeni. Mózg przyklejony, oczy nigdy nie odpoczywają. Palce biegają, klikają, nie przestają. Wstajesz rano, pierwsze co telefon. Każda wiadomość jak objawienie od proroków. W metrze, w busie, wszędzie są szkło wlepieni. Wirtualne życie, realnie zamyśleni. Smartfonowy świat wciąga każdego. Nie ma odwrotu, wszyscy wciśnięci w niego. Gdziekolwiek spojrzysz, twarze oświetlone. Świat realny, co to teraz, to zapomniane. Smartfonowy świat wciąga każdego. Nie ma odwrotu, wszyscy wciśnięci w niego. Gdziekolwiek spojrzysz, twarze oświetlone. Świat realny, co to teraz, to zapomniane. Scrollują ekrany, jakby to był sport. Zasięg to złoto, Wi-Fi i Ford. Snap, tweet, post, lajki to waluta. Uzależnienie rośnie, nikt tego nie ukróca. Każdy krok, każde spotkanie, wszystko dokumentują, zero w tym wahanie. Życie na ekranie, gdzie prawdziwa zabawa. Wirtualna relacja to już jest sprawa. Smartfonowy świat wciąga każdego. Nie ma odwrotu, wszyscy wciśnięci w niego. Gdziekolwiek spojrzysz, twarze oświetlone. Świat realny, co to teraz, to zapomniane. Smartfonowy świat wciąga każdego. Nie ma odwrotu, wszyscy wciśnięci w niego. Gdziekolwiek spojrzysz, twarze oświetlone. Świat realny, co to teraz, to zapomniane. Klik, klik, wszędzie te ekrany. Ludzie wciągnięci. Klik, klik, wciąga te ekrany. Ludzie wciągnięci, jakby byli otoczeni. Mózg przyklejony, oczy nigdy nie odpoczywają. Palce biegają, klikają, nie przestają. Kropki tempo, rabki tempo. Klik, klik. Prawdziwa zabawa. Wirtualna relacja to już jest sprawa. Smartfonowy świat wciąga każdego. Nie ma odwrotu, wszyscy wciśnięci w niego. Gdziekolwiek spojrzysz, twarze rozświetlone. Świat realny, co to teraz, to zapomniane. Smartfonowy świat wciąga każdego. Nie ma odwrotu, wszyscy wciśnięci w niego. Gdziekolwiek spojrzysz, twarze rozświetlone. Świat realny, co to teraz, to zapomniane. Klik, klik, wszędzie te ekrany. Nie ma odwrotu, wszyscy wciśnięci w niego. Gdziekolwiek spojrzysz, twarze rozświetlone. Świat realny, co to teraz, to zapomniane. Klik, klik, wszędzie te ekrany. Ludzie wciągnięci, jakby byli otoczeni. Mózg przyklejony, oczy nigdy nie odpoczywają. Palce biegają, klikają, nie przestają.